Najbardziej podobało mi się, jak dostaliśmy kamery, mogliśmy nagrywać różne role, każdy coś dostał.
Przebieraliśmy się i każdy dostawał swoją rolę.
Mam hodowlę szynszyli afrykańskich i strusi tybetańskich.
Znajduję się na warsztatach filmowych w gminie Raba Wyżna. Grałam główną rolę księgową.
Najbardziej podobało mi się nagrywanie filmu Statyści.
Mam cię, gagatku. Myślałeś, że się wywiniesz?
W filmie Statyści grałem skazańca.
Chcę pojechać na Hawaje.
Na warsztatach filmowych graliśmy film Statyści i grałem rolę pirata.
Mój film miał tytuł Fanta.
Nie.
Liczydło Wojciech, tak się nazywam. Dziki na zachodzie.
To przecież Malinowski!
Cisza! Natychmiast na obiad!
Tak!